Wielką burzę mózgów ostatnio zrobił post na Facebooku na Spotted Bielsko-Biała odnośnie wynajmu. Kobieta szukała prawnika, który pomoże się jej pozbyć lokatorów, bo nie płacą czynszu, ona im płaci za media. Praktycznie więc jak to ujęła, ona im sponsoruje życie. Oczywiście pod tym postem było bardzo dużo komentarzy, bardzo dużo ekspertów się wypowiadało na ten temat. Ja nie będę oceniał ich rad. Ja tutaj powiem, co można zrobić, żeby do tego nie doszło. Ja moim klientom tłumaczę zawsze tak, że ja piszę umowę, żeby jak najszybciej pozbyć się najemców, żeby były jak najmniejsze straty, bo jak pójdą do sądu i będą musieli opłacić koszty prawnika i koszty procesu, to będą dużo większe koszty niż ten cały najem, to się nie opłaca. Lepiej jak najszybciej się pozbyć i mieć jak najmniejsze straty. Pierwszą i najważniejszą rzeczą, jaką robię, to jest przepisanie jak największej ilości mediów, jakie mogę, na najemców. Przy mieszkaniach jest to trochę trudniejsze, bo tam zazwyczaj przepiszę tylko prąd. Przy domach jest dużo łatwiejsza sprawa, bo tam wszystkie media przepisuję dla najemców, gaz, prąd, woda, kanalizacja, śmieci, tam wszystko mogę na najemców przepisać. Jeden z ekspertów napisał, że najlepszym rozwiązaniem jest umowa najmu instytucjonalnego. Zgadzam się, tylko że do takiej umowy właścicielem takiej nieruchomości musi być firma, a w większości wypadków właścicielami nieruchomości są osoby prywatne. Przechodząc dalej, no jak już mijamy, że nie mamy mieszkania na firmę, tylko mamy na osobę prywatną, mamy dwa rozwiązania. Jednym z nich to jest najem okazjonalny, ale ma minusy. Jednym z największych minusów jest to, że tam jest podawanie adresu zastępczego. Adres zastępczy w trakcie umowy może ulec zmianie. Osoba, która udostępnia najemcy ten adres, może sprzedać mieszkanie, dom, może już nie chcieć udostępniać adresu zastępczego i ten najemca musi zmienić adres i musi o tym poinformować wynajmującego. Teoretycznie to tak wygląda, w praktyce skutków prawnych nie ma. W takim przypadku mamy zwykłą umowę, no i nie możemy się pozbyć najemcy. Rozwiązaniem do tego najmu okazjonalnego i do tego adresu jest wykupienie adresu zastępczego. Są firmy, podaje się go, on jest niezmienny. W momencie, kiedy osoba nie płaci, w tym momencie, kiedy jest potrzebna eksmisja i odbywa się zgodnie z najmem okazjonalnym, jest eksmisja do takiego mieszkania. Drugim rozwiązaniem jest wynajęcie pokoju, pokojów z dostępem do korytarza, kuchni, łazienki, piwnicy. No, z taką umową jest o tyle trudniej, że nie każdy ją podpisze, bo w każdym momencie wynajmujący może wynająć te pomieszczenia komuś innemu i jest ryzyko. Więc nie każdy z tego rozwiązania skorzysta. Nie udało mi się tego wcześniej nagrać w całości. Ludzie są już świadomi i wyedukowani.
Już nie przejdzie wymiana zamków lub przy umowach na wynajem całego mieszkania wprowadzenie lokatorów, którzy umilą życie najemcy. Jest to niezgodne z prawami lokatora, kodeksem cywilnym. Wystarczy, że najemca wezwie policję, a ty będziesz miał z tego tytułu problemy. Jeżeli masz pytania, napisz do mnie, zostaw komentarz.